Po dwugodzinnej gimnastyce w odpowiedziach na niewygodne pytania przed Senatem Powell w końcu powiedział, kiedy możemy spodziewać się obniżek stóp procentowych. Tymczasem w Stanach Zjednoczonych dzieje się prawdziwa rewolucja. Amerykanie już niedługo będą mogli kupować swoje domy za swoje kryptowalutowe oszczędności. W tle tych wszystkich wydarzeń rozgrywa się znacznie większa gra. Indeks dolara systematycznie słabnie, natomiast Chiny wyprzedają amerykańskie obligacje na potęgę. Hongkong natomiast rzuca wyzwanie Stanom Zjednoczonym nowym Policy Statement dwa zero, a Biały Dom oficjalnie potwierdza plan zakupów bitcoina.
Those are top of mind for everybody, you know, working on digital assets uh, in the White House.
To i wiele więcej, drogi widzu, w dzisiejszym materiale, także herbatka w dłoń i zapraszam. Cześć, z tej strony Bele, witam w kolejnym odcinku Kryptoporoża, czyli serii, gdzie omawiamy najważniejsze informacje ze świata krypto i nie tylko. Stałych widzów jak zawsze proszę o kredyt zaufania w postaci łapki w górę i bez zbędnego przedłużania lecimy z pierwszym newsem. A zacznijmy sobie od omówienia sytuacji na E T F-ach, bowiem jak się okazuje, wczorajszy dzień był po raz kolejny świetny w wykonaniu właśnie tych funduszy, a tak naprawdę ich klientów. Na Bitcoinie mieliśmy napływ świeżego kapitału w wysokości ponad pięćset czterdzieści milionów dolarów. Oczywiście tutaj raczej nikogo nie dziwi, że po raz kolejny prowadzi BlackRock. Z kolei jeżeli zerkniemy sobie na sytuację na Etherze, tutaj mieliśmy napływ ponad sześćdziesięciu milionów dolarów i tutaj również prowadzą klienci BlackRocka. Jeżeli chodzi o bieżący tydzień, który rozpoczął się dwudziestego trzeciego czerwca, na Bitcoinie w tym momencie mamy napływ prawie półtora miliarda dolarów. Z kolei jeżeli chodzi o Ethera, w tym momencie mamy napływ ponad dwustu trzydziestu milionów dolarów. To oczywiście nie koniec dobrych informacji, jeżeli chodzi o liczby. Jakiś czas temu Solana weszła na giełdę C M E, czyli jest to takie miejsce, gdzie duże instytucje operują bardzo dużym kapitałem. I jak się okazuje, od momentu, kiedy Solana weszła na C M E, to zainteresowanie nie było zbyt duże, wolumeny były naprawdę bardzo niskie, ale w ostatnim czasie, konkretnie w czerwcu, te wolumeny poszybowały w górę, co może oznaczać, że instytucje w ostatnim czasie dosyć mocno zainteresowały się naszym fioletowym tokenem. Z E T F-ów i wolumenów przeskakujemy do korporacyjnych zakupów bitcoina. Japońska firma Metaplanet w dniu dzisiejszym ogłosiła kolejne zakupy. Tym razem dodali tysiąc dwieście trzydzieści cztery bitcoiny za około sto trzydzieści dwa miliony dolarów, po średniej cenie sto siedem i pół tysiąca dolarów za sztukę. Obecnie Metaplanet posiada dwanaście tysięcy trzysta czterdzieści pięć bitcoinów, które obecnie są warte nieco ponad jeden przecinek trzy miliarda dolarów i są na niecałym dwunastoprocentowym zysku. Na ostatnich zakupach oczywiście japoński gigant nie zamierza poprzestać. Otóż do końca roku fiskalnego dwa tysiące dwudziestego piątego zamierzają zebrać łącznie trzydzieści tysięcy bitcoinów, także pozostało nam jeszcze kilka miesięcy solidnego pompowania naszych bagów. Ale Japonia to nie jedyny rynek, gdzie firmy ładują torby w krypto.
Firma GameStop właśnie poinformowała, że zebrała kolejne czterysta pięćdziesiąt milionów dolarów dzięki opcji Greenshoe. Gdyby ktoś nie wiedział, Greenshoe to jest taka operacja, gdzie firma po prostu sprzedaje dodatkową pulę obligacji. Łącznie podnosi to całkowitą kwotę z czerwcowej emisji długu do dwa przecinek siedem miliarda dolarów. To, co oczywiście jest dla nas najważniejsze, to fakt, że firma deklaruje wprost, że zebrane środki zostaną przeznaczone między innymi na kupowanie bitcoina jako rezerwy skarbcowej. To oczywiście nie pierwszy raz, kiedy GameStop sięga po bitcoina. W marcu ogłosili strategię Bitcoin Treasury, w maju natomiast kupili cztery tysiące siedemset dziesięć bitcoinów za około pięćset milionów dolarów. Także w tym momencie mają jeszcze więcej środków na kontynuację zakupów, no i oczywiście pompowanie naszych bagów. Ale to nie koniec korporacyjnego szaleństwa. Jak się okazuje, dwie znane osoby z szeroko pojętej branży finansowej łączą siły, żeby zebrać miliard dolarów na kupno kryptowalut. Jest to Reeve Collins, współzałożyciel Tethera, czyli firmy, która odpowiada w tym momencie za największego stablecoina na rynku, czyli U S D T, oraz Shou Chew, najdłużej pracujący dealmaker w Blackstone, czyli takim gigantycznym funduszu inwestycyjnym. Ich plan znacząco różni się od tego, co znamy w przypadku Strategy. Zamiast skupiać się na Bitcoinie, chcą kupować różne kryptowaluty, między innymi Bitcoina, Ethereum i Solanę. Jakby tego było mało, to do zespołu dołączają dodatkowo Wilbur Ross, czyli ten oto panicz obok Trumpa, jest to były sekretarz handlu Stanów Zjednoczonych, oraz Gabriel Abed, który jest szefem Rady Nadzorczej w Binance. Szefową całego przedsięwzięcia ma być Jaime Leverton, która wcześniej była szefową spółki Hut osiem, która zajmowała się wydobyciem bitcoina. Także no, panowie całkiem niezłą ekipę sobie zmontowali. Z frontu korporacyjnego przeskakujemy bezpośrednio do wnętrza Białego Domu. Otóż, jak pamiętacie, w marcu Donald Trump podpisał rozporządzenie wykonawcze, w ramach którego Stany Zjednoczone utworzyły strategiczną rezerwę bitcoina. Było to dosyć spore rozczarowanie, bowiem wszyscy myśleli, że od momentu podpisania owego rozporządzenia Stany Zjednoczone zaczną masowo skupować bitcoina, natomiast do niczego takiego nie doszło. Największym natomiast rozczarowaniem było to, że Stany Zjednoczone owszem będą akumulować bitcoina, natomiast jedynie wtedy, kiedy nie będą one bezpośrednio obciążać amerykańskiego podatnika. Od momentu podpisania tego rozporządzenia tak naprawdę minęło już kilka miesięcy i nie otrzymaliśmy żadnej konkretnej informacji, co dalej z Bitcoinem i czy rzeczywiście Stany Zjednoczone zamierzają kupować owego Bitcoina, więc jeden z urzędników Białego Domu postanowił przerwać ową ciszę i poinformował nas, że Stany Zjednoczone rzeczywiście pracują nad planem akumulacji Bitcoina i jest to kolejny sygnał, że Trump serio traktuje swoją obietnicę o bitcoinowej rezerwie. Urzędnik dodatkowo podkreślił, że aktywa cyfrowe to teraz priorytet dla całego zespołu w Białym Domu, także widać tutaj pewien wzorzec. Od prywatnych firm przez fundusze inwestycyjne aż po rząd Stanów Zjednoczonych. Wszyscy zaczynają mówić jednym głosem i chcą rzeczywiście tego bitcoina Akumulować coraz bardziej i bardziej. Z Białego Domu przeskakujemy do historycznych zmian legislacyjnych. Stany Zjednoczone oficjalnie uznały kryptowaluty za aktywa, które mogą służyć potwierdzeniu tego, że masz majątek i tym samym dzięki nim możesz się ubiegać o kredyt hipoteczny. Konkretnie Federalna Agencja Finansowania Mieszkaniowego wydała zarządzenie dla gigantów rynku hipotecznego Fannie Mae i Freddie Mac, żeby zaczęły uwzględniać krypto przy ocenie wniosków o kredyty mieszkaniowe. Wyobraźcie to sobie w polskich realiach. Idziecie do banku po kredyt na mieszkanie. Dotychczas musieliście pokazać swoje oszczędności, dochody, czasami akcje, obligacje. Teraz natomiast możecie pokazać też swojego bitcoina czy ethera jako dowód, że macie majątek. Jakby to miało wyglądać natomiast w amerykańskich realiach? Przede wszystkim taki John Smith musiałby posiadać swoje krypto na regulowanej giełdzie w Stanach Zjednoczonych. Natomiast jeżeli rzeczywiście uzyskałby zgodę i kredyt miałby mu zostać udzielony, to przed podpisaniem umowy kredytowej musiałby zamienić krypto na dolary. Jest to, jakby nie patrzeć, historyczna zmiana, gdzie władze federalne Stanów Zjednoczonych oficjalnie uznają kryptowaluty za legalne aktywa w systemie bankowym. To nie jest jakiś eksperyment czy program pilotażowy. To decyzja, która dotyczy praktycznie wszystkich kredytów hipotecznych w Ameryce. I jakby nie patrzeć, jest to coś naprawdę dużego. Podobnie dużo daje nam feedback zwrotny z waszej strony. Jeżeli podobają wam się tego typu materiały i wyciągacie z nich wartość, to pozostawcie łapkę w górę. Dla was to kilka sekund, dla nas niezwykle ważna wiadomość. I przy okazji, jeżeli już tutaj jesteśmy, zostawcie subskrypcję tego kanału wraz z dzwoneczkiem, a dzięki temu możecie mieć pewność, że nie ominie was żaden kolejny film na tym kanale. Dzięki za wsparcie, a my lecimy dalej. Z frontu legislacyjnego przeskakujemy bezpośrednio do dolara, a konkretnie indeksu dolara amerykańskiego, który, jak widzicie, znajduje się w ostatnim czasie w wyraźnym trendzie spadkowym. W tym momencie notowania indeksu oscylują w okolicach dziewięćdziesięciu siedmiu, wcześniej mieliśmy około dziewięćdziesiąt osiem punktów. No i co by nie mówić, historycznie wygląda to na bardzo, bardzo duży spadek. Ktoś mógłby zapytać, jaki jest powód tych ostatnich spadków? Ano przede wszystkim wypowiedzi Jerome Powella, czyli przewodniczącego Fed, Banku Centralnego Stanów Zjednoczonych, który na przestrzeni ostatnich kilku dni dosyć jasno zasugerował, kiedy możemy spodziewać się obniżek stóp procentowych. Spadek stóp procentowych oczywiście oznacza to, że dolar w oczach inwestorów traci na wartości i tym samym kapitał z niego odpływa. Inwestorzy tym samym szukają alternatyw, takich jak bitcoin czy złoto. Stąd też chociażby mogliśmy zobaczyć zakupy wśród wielkich instytucji. Natomiast to nie wszystko. Równolegle z osłabieniem dolara Chiny systematycznie wyprzedają amerykańskie obligacje skarbowe.
W kwietniu stan posiadania przez Chiny spadł do siedmiuset pięćdziesięciu siedmiu miliardów dolarów. W ujęciu historycznym wygląda to na wyraźny trend spadkowy, który tak naprawdę możemy obserwować od dwa tysiące trzynastego roku. Jak widzicie, ten bilans cały czas się zmniejsza. I to nie jest przypadek, bowiem Pekin dywersyfikuje swoje rezerwy, zmniejsza zależność od dolara i buduje pozycję negocjacyjną w wojnie handlowej, która, jakby nie patrzeć, cały czas trwa, pomimo ostatniej ugody między Stanami Zjednoczonymi a właśnie Chinami. No i jaki jest kluczowy wniosek z tego? Gdy jeden z największych wierzycieli Stanów Zjednoczonych zaczyna się wycofywać, to sygnał, że coś fundamentalnego się zmienia. Efekty spadków na indeksie dolara oczywiście są widoczne w kursach walutowych. Tym samym w dniu dzisiejszym, kiedy nagrywam dla Was ten odcinek, dolar spadł do trzech złotych i sześćdziesięciu dwóch groszy. Swoją drogą możecie dać znać, czy w tym momencie skupujecie dolary, czy jest to dla Was atrakcyjna cena, być może wycofujecie się z dolara do jakichś innych walut, jak euro, a być może nawet polska złotówka. Dajcie znać w komentarzu. Kończąc wątek dolarowy, wróćmy jeszcze na chwilę do bitcoina. Otóż tak jak wspomniałem, w momencie kiedy indeks dolara się osłabia i tym samym sam dolar się osłabia, to inwestorzy zaczynają szukać alternatyw, również w postaci bitcoina, który nadal jest aktywem ryzykownym, wiąże się z większym ryzykiem po prostu, natomiast może przynieść o wiele większe stopy zwrotu. Tym samym, mając to na uwadze, możemy przypuszczać, że na Bitcoinie możemy, oczywiście nie musi tak być, ale możemy zobaczyć o wiele wyższe wyceny niż to, co widzimy w tym momencie, czyli Bitcoina w okolicach stu siedmiu i pół tysiąca dolarów. Osobiście podchodzę do tego w ten sposób, że mam rozpisaną siatkę sprzedażową na sto piętnaście, sto dwadzieścia, sto dwadzieścia pięć, sto trzydzieści, sto trzydzieści pięć, no i najwyżej sto pięćdziesiąt pięć tysięcy dolarów i po prostu stopniowo zamierzam z tego Bitcoina wychodzić. Oczywiście tutaj też gramy pod podobieństwo obecnej hossy do tej, która miała miejsce w dwa tysiące siedemnastym roku, kiedy mieliśmy taki wyraźny szczyt i dopiero później wchodziliśmy w etap bessy. Tutaj wygląda to bardzo podobnie. Bitcoin powoli, powoli, powoli się wspina i wszystkie znaki na niebie wskazują na to, że rzeczywiście będziemy mieć ten jeden lokalny szczyt i dopiero później w tą bessę wejdziemy. Ja pod to gram, wy oczywiście nie musicie, każdy może mieć swoje zdanie. Pamiętajcie, że to tylko i wyłącznie moje przemyślenia. Natomiast z racji, że mam rozpisaną taką siatkę zakupową, to oczywiście wiadomo, że bitcoina należy trzymać najlepiej na portfelu sprzętowym, czyli na przysłowiowym ledgerze. Ale jeżeli nastawiacie się na sprzedaż, to warto część tego bitcoina po prostu przesłać z wyprzedzeniem na giełdę, po to, żeby po prostu nerwowo potem nie klikać tych przycisków na ledgerze i się denerwować, że bitcoiny nie dotrą na czas i nie zostaną przez giełdę w odpowiednim momencie zaksięgowane. Tym samym około trzydzieści procent tych bitcoinów, które w tym momencie mi pozostały, przesłałem już sobie wcześniej na giełdę Binance i tam one po prostu oczekują na wyznaczone strefy sprzedażowe. Natomiast pięć procent z tych bitcoinów, które zostały tam przesłane, Staram się zapędzać do pracy, chociażby wykorzystując jakieś protokoły, które mają ciekawe partnerstwa, ciekawe zastosowanie i tak dalej, i tak dalej. I w tym wypadku na giełdzie Binance pojawiła się ciekawa alternatywa w ramach protokołu Solve, gdzie możemy zastejkować swoje bitcoiny on-chainowo, czyli rzeczywiście odbywa się to na blockchainie. Natomiast to, co jest najciekawsze, wszystko macie w jednym miejscu, czyli z racji, że ja przesłałem swoje bitcoiny na giełdę, to one na tej giełdzie zostają. Nie pozbywam się ich, wszystko jest widoczne z poziomu samej giełdy i tutaj możemy liczyć na oprocentowanie od jeden przecinek dwa procent do dwóch przecinek czterech procent w ramach oprocentowania oczywiście stałego. Macie tutaj oczywiście różne okresy, na jakie możecie zastejkować swojego bitcoina, zaczynając od piętnastu dni, kończąc na dziewięćdziesięciu dniach. To, co jest ciekawe, w momencie kiedy zastejkujecie swoje bitcoiny, to nie jest tak, że one wam przepadają. Po prostu macie je zablokowane wewnątrz giełdy, a nagrody, czyli w ramach tego przykładu jeden przecinek dwa procent rocznie, są wypłacane w tokenie Solve. W momencie, kiedy te piętnaście dni minie, otrzymujecie swoją nagrodę w postaci tokenów, a bitcoiny wracają z powrotem na wasze konto giełdowe. Jeżeli chodzi o sam projekt Solve, jest to w tym momencie wyłączny partner Binance w zakresie produktów do zarabiania na bitcoinie i do tego jest firmą zaufaną instytucjonalnie, a dochody z nich są zabezpieczone przez Hamilton Lane Scope czy też on-chainowy fundusz BlackRocka Build. Także widać tutaj dosyć mocno, że projekt dosyć mocno wchodzi w temat R W A, który jest tematem nadal bardzo grzanym. Z ciekawszych rzeczy projekt ma również rosnącą bazę użytkowników, w tym momencie jest to prawie milion sto pięćdziesiąt tysięcy i dodatkowo T V L, czyli wartość zablokowanego kapitału na protokole, również rośnie. W tym momencie wynosi ona jeden przecinek dziewięć miliarda dolarów. Wracając natomiast do samych nagród, dzielę sobie je na dwie połowy. Jedna część zostaje na lepsze czasy, druga część od razu idzie na sprzedaż. Także czuł po prostu, że te bitcoiny, które wrzuciłem na staking, rzeczywiście wypracowały jakiś zysk. W przypadku, jeżeli również zdecydujecie się na tą formę stakingu i na przykład po jakimś czasie stwierdzicie, że jednak chcecie swoje bitcoiny z powrotem, to zawsze jest taka opcja. Z poziomu zakładki Binance Earn możecie subskrypcję anulować, wtedy Binance zwraca wam wasze bitcoiny w niezmienionej formie i na przykład wtedy możecie je sprzedać albo z powrotem przesłać na swojego ledgera. Wszystko już zależy od was. Jeżeli natomiast wcześniej nie korzystaliście z giełdy Binance i nie macie na niej konta, to link do jego założenia znajdziecie w opisie pod tym filmem, a my tymczasem przechodzimy do kolejnego tematu. A kolejnym tematem, moi drodzy, jest Hongkong, który właśnie rzucił rękawice całemu światu w wyścigu o dominację w krypto. Miasto oficjalnie ogłosiło swój Policy Statement dwa kropka zero, czyli nową strategię rozwoju dla aktywów cyfrowych. Ten statement wprowadza coś takiego jak LEAP Framework, czyli takie ujednolicone ramy regulacyjne, rozwój tokenizowanych produktów, praktyczne przypadki użycia i budowanie kadry specjalistów w ramach chociażby współpracy między biznesem a uniwersytetami. Jakby tego było mało, to od pierwszego stycznia wchodzi system licencjonowania wydawców stablecoinów. Więc możemy to odczytywać w taki sposób, że Hongkongowi bardzo zależy na tym, żeby być liderem wśród stablecoinów, czyli w przypadku Stanów Zjednoczonych mamy cyfrowe dolary, w Unii Europejskiej i ogólnie w Europie mamy cyfrowe euro, a w Hongkongu będą cyfrowe dolary hongkońskie. Oczywiście cały ten system licencjonowania wydawców stablecoinów jest bezpośrednią kontrą do tego, co widzimy w Stanach Zjednoczonych, gdzie w ostatnim czasie dowiedzieliśmy się, że Senat przegłosował ustawę genius act, która również ma nakładać jasne ramy regulacyjne na sam sektor stablecoinów. Więc tutaj wyraźnie widać, Stany Zjednoczone zapoczątkowały tą całą rewolucję, a inne państwa po prostu nie chcą pozostać w tyle. No i na koniec, moi drodzy, przyszła pora na podsumowanie tego, co wczoraj powiedział Powell, który dosłownie można powiedzieć, że został zgrillowany w tym Senacie. To grillowanie trwało łącznie nieco ponad dwie godziny. I jeżeli chodzi o stopy procentowe, to tak naprawdę Powell podtrzymał narrację sprzed kilku dni, gdzie powiedział, że obniżki są możliwe po wakacjach, ale oczywiście wszystko zależy od inflacji wywołanej cłami. Tutaj republikanie bardzo mocno go atakowali za odmowę szybkich obniżek. Jeden z senatorów, konkretnie senator Moreno, oskarżył go, że przez odmowę obniżenia stóp procentowych kosztuje amerykański rząd czterysta miliardów dolarów. Oczywiście tą narrację już wszyscy dobrze znamy, te czterysta miliardów jest nieco mniejsze od ośmiuset dolarów, o których mówił Donald Trump, ale widać, że republikanie idą za swoim i domagają się możliwie jak najszybszych obniżek stóp procentowych. Tylko niestety tak się składa, że to właśnie republikanie stoją za tym, że tych obniżek stóp procentowych jeszcze nie ma. Jeden z senatorów, konkretnie senator Hagerty, zapytał Powella, czy szybkie rozwiązanie niepewności handlowej, oczywiście mówimy tutaj o tych słynnych cłach, które Trump nakładał na cały świat, czy rozwiązanie tej niepewności handlowej przyspieszyłyby owe obniżki stóp, na co Powell odpowiedział wprost, że tak. Także widzicie tą abstrakcję. Trump cały czas niemalże obraża Powella, że ten nie podjął odpowiednich działań, że kosztuje Amerykę setki miliardów dolarów, a tak naprawdę to sam Trump odpowiada za to, że tych obniżek stóp jeszcze nie ma, bo po prostu Fed obawia się podwyższonej inflacji. Także apel do pana Trumpa, jeżeli jakimś cudem nas słyszy, proszę się ogarnąć. Ale to nie koniec ciekawych informacji ze wczorajszego przesłuchania. Najgorętszy moment dotyczył kryptowalut tak naprawdę. Senator Cynthia Lummis, która dobrze jest nam znana ze swojego pro-bitcoinowego podejścia, przypomniała o operacji Choke Point dwa zero z dwudziestego siódmego stycznia dwa tysiące dwudziestego trzeciego Roku, gdzie, tak jak ona twierdziła, była to skoordynowana akcja zarówno Fed i Białego Domu, która miała odciąć branżę krypto od banków. I to był bardzo trudny moment dla samego Powella, który musiał przyznać, że pamięta oczywiście tamte wytyczne. Oczywiście próbował się tłumaczyć, bronić, że tamten czas to era głośnych upadków i oszustw w sektorze kryptowalut. Teraz według niego branża dojrzewa, lepiej ją rozumią i staje się bardziej mainstreamowa. Także cóż, lepiej późno niż wcale. Lepiej natomiast Powell wypowiadał się na temat ustawy Genius Act, czyli tej ustawy, o której mówiliśmy kilka minut wcześniej, która ma po prostu stworzyć jasne ramy regulacyjne dla rynków stablecoinów. Przyznał, że stablecoiny mogą potencjalnie zwiększyć popyt na amerykańskie obligacje, co też potencjalnie może się przełożyć na obniżenie ich oprocentowania, a nie ukrywajmy, że jeżeli chodzi o dług Stanów Zjednoczonych, jest to niewątpliwie coś, na co Trumpowi i jego administracji bardzo mocno zależy. Patrząc na te liczby, jest to wręcz przerażające, w jakim systemie finansowym żyjemy. W tym momencie Stany Zjednoczone borykają się z długiem na poziomie ponad trzydziestu siedmiu bilionów dolarów. No i na koniec Powell dosyć ładnie to skwitował, że to świetna rzecz, że robimy postępy w kierunku ustalenia jasnych ram prawnych dla stablecoinów. No i tutaj myślę, że z Trumpem mogliby sobie przybić piątkę. Podobnie jak i wy możecie przybić mi wirtualną piątkę, pozostawiając łapkę w górę, bo tak się składa, że dotarliśmy do końca tego materiału. Jeżeli nie ma was jeszcze na pokładzie, to przypominam o subskrypcji kanału i zostawieniu dzwoneczka, żeby nie ominął was kolejny materiał. Dodatkowo przypominam, że w opisie tego filmu znajdziecie link do rejestracji na giełdzie Binance i dodatkowo też odpowiednie linki, żeby dołączyć na nasze grupy telegramowe. Natomiast jeżeli tak się składa, że jesteście zupełnie nowi i chcecie się dowiedzieć, czym jest Bitcoin i dlaczego w długim terminie ciągle rośnie, to za chwilę wyświetli wam się na ekranie odpowiedni materiał. Tyle ode mnie, mówił do was Bele, do usłyszenia w kolejnym materiale, cześć!